Cześć widzowie, czas rozpocząć pracę nad nowym projektem i tym razem będzie to taka płyta testowo-pomiarowo-pokazowa. Bazą jest moja ulubiona sklejka o wymiarach 12 na 800 na 800. Na całej tej tablicy planuję rozmieścić siatkę otworów rozstawionych równo co 50 mm i dzięki tym otworom w łatwy sposób będę mógł przymocować zaprojektowane przeze mnie różne elementy mocujące. A będą to na przykład mocowania zasilacza, mocowanie wyświetlacza lub panelu HMI oraz oczywiście mocowanie testowanego obiektu. W pierwszej kolejności planuję zaprezentować Wam właśnie na tej tablicy testy serwomechanizmów modelarskich pod dużym obciążeniem. Na przykład zawiesimy sobie odważnik 5-kilowy na serwomechanizmach różnych producentów i sprawdzimy sobie ich czasy reakcji podczas ruchu. No dobra, to zabieram się do roboty. Na początek stępię trochę krawędzie tej sklejki, ponieważ jest ona ostro wykończona. I z drugiej strony to samo. Teraz narysuję sobie tą siatkę z linii rozstawionych co 50 mm. Teraz bym potrzebował coś długiego, od czego mógłbym narysować kolejne linie, bo to jest za krótkie. A użyję do tego to, co mam pod ręką, czyli półkę z regału. Oh, koniec. I tak wygląda moja naniesiona siatka. Trochę jak szachownica. I teraz w każdym takim punkcie będę musiał wywiercić otwór o średnicy 4 albo 5 mm. Nie pamiętam, to zaraz sprawdzę. Teraz wywiercę 225 otworów wiertłem o średnicy 7 mm.
I teraz w każdy z tych otworów wkręcę taką wkładkę z gwintem M4. Teoretycznie w każdy, ponieważ praktycznie mam ich tylko 50, resztę muszę domówić, więc na razie wkręcę tylko w te otwory najbardziej potrzebne na początek. Wiem, że tutaj będzie testowany serwo, tu będzie panel HMI, a tutaj będzie zasilacz. Reszta nie wiem, gdzie będzie, dlatego zachowam je sobie na później. A więc mam taką płytę. Mam taką płytę, tutaj sobie zaprojektuję podstawkę pod zasilacz. Tu będzie stał sobie zasilacz, albo jeden, albo dwa zasilacze. Zobaczymy, jakie będzie zapotrzebowanie na prąd potrzebne. Co dalej? Dalej mam takie serwo, które będę chciał przetestować w pierwszej kolejności. I oś tego serwa idealnie zamontuję w środkowej części tej płyty. Do tego mam podstawkę, to jest na razie górna podstawka. Od dołu będzie podstawka dolna. One obie będą spięte śrubami i będę miał serwo bardzo mocno przymocowane do tej płyty testowej. I tak zamontowane serwo do tej płyty będę mógł obciążyć na przykład ciężarkiem 5-kilogramowym. To jeszcze nie koniec, bo tą płytę chcę powiesić na ścianie. Do tego będą mi potrzebne 4 takie mocowania. Muszę sobie kupić imadło maszynowe. Może nie za równo. Może nie za ładnie. Ale nie chcę się nad tym skupiać za dużo. No, nie jest idealnie. Nie jest idealnie, jest tak na oko. I teraz mam dwa takie mocowania na śruby, które wystają ze ściany, a to będą dolne podpórki, tak aby cała płyta była równo ze ścianą i nie latała. Przykręcam je z tyłu płyty oczywiście.
Mocowania przygotowane, drewno wkręty przygotowane. Jeszcze tylko pozostało mi odmierzyć, w którym miejscu ma się to znaleźć. I teraz tą tablicę mogę zawiesić na wcześniej przygotowanych kołkach, o ile trafię. O, trafiłem. I w każdy z tych otworów będę mógł wkręcić śrubkę M4, która przymocuje do tablicy badany element. Na początku będą to serwomechanizmy badane pod obciążeniem. Ah, idealnie. Lubisz to.